Czym jest globalne menu biznesowe i jak na tym skorzystać? O tym dzisiaj. Dzisiejszy materiał będzie idealny dla wszystkich przedsiębiorców, którzy myślą o tym, żeby dostosować swój model biznesowy do tego, żeby działać w internecie i działać z dowolnego miejsca na świecie. Zaczynamy. Ja nazywam się Piotr Motyl. Pomagam przedsiębiorcom w tym, żeby prowadzić firmę zdalnie, tak, czy w geolokalizacji biznesu, czy dopasowaniu modelu biznesowego, czy też przy tym, żeby otworzyć tutaj spółkę czy biznes w innym kraju. Natomiast po co to wszystko? Ja myślę, że to oczywiście zależy, bo nie każdy ma taką potrzebę, bo część z Was na pewno świetnie sobie radzi tutaj w Polsce. I to jest ok. Ja natomiast też po kilku latach doświadczenia zawodowego przy prowadzeniu biznesu w Polsce, w zasadzie 8 lat, stwierdziłem, że trzeba do tematu podejść troszeczkę inaczej. A co przez to rozumiem? Bo kiedyś natknąłem się na taką książkę 4 godziny tydzień pracy Tima Ferrissa, gdzie znalazłem taką koncepcję o tym, że można swój biznes, że tak powiem, zrelokować, tak? Czyli skorzystać z geolokalizacji, czyli możesz mieszkać w tym kraju, w którym chcesz, możesz zarabiać pieniądze czy obsługiwać klientów z innych krajów, możesz prowadzić biznes w innym kraju, mieć rezydencję jeszcze w innym kraju, a przy okazji jeszcze inwestować jeszcze w innym kraju. Oczywiście to nie jest dla wszystkich, bo to trzeba zawsze dostosować model biznesu, zawsze warto też skontaktować się z doradcą podatkowym. Nie wszystkie biznesy da się prowadzić w ten sposób, ale wszystkie biznesy, które można prowadzić zdalnie, jak najbardziej można. Ja też w 2012 roku też przeorganizowałem sobie to wszystko tak, że no też akurat mieszkam w takim kraju, gdzie cały rok jest lato, akurat mieszkam tutaj w Azji, konkretnie w Tajlandii, w Bangkoku, bo po prostu nienawidzę zimy, nienawidzę polskich urzędów, też nienawidzę polskiej biurokracji. Oczywiście to jest moja prywatna opinia, może masz inną, ja to oczywiście szanuję. Natomiast przez ostatnie 8 lat mogę powiedzieć, że te kilka ładnych lat, nawet więcej niż 8 lat, to są najlepsze lata mojego życia pod każdym względem, czy to pod względem prywatnym, biznesowym, czy również no i chociażby zdrowotnym, tak? Ale to oczywiście rozwiązanie nie jest dla wszystkich, bo żeby tak działać, no to też oczywiście tak, po pierwsze, no biznes ma mieć możliwość prowadzenia po prostu z dowolnego miejsca na świecie, czyli generalnie e-commerce, wszelkie biznesy związane tutaj z online'em jak najbardziej. Natomiast w niektórych przypadkach, ok, no można te biznesy tylko prowadzić poprzez Jakby to powiedzieć, tutaj czy no, zlokalizowany biznes w innym kraju. Chodzi mi tutaj o spółkę, tak, w innym kraju. I też oczywiście to nie jest dla wszystkich, ale jak najbardziej można to zrobić. Oczywiście, jeśli ktoś chce prowadzić biznes online'owy, nie musi wyjeżdżać z Polski. Oczywiście może go normalnie prowadzić za pośrednictwem zwykłej tutaj działalności gospodarczej czy spółki z o.o. Ja natomiast miałem taki pomysł na życie i marzyło mi się o tym, żeby skorzystać z geolokalizacji, bo naprawdę jest wiele korzyści tego, że po prostu mieszkasz w jednym kraju, prowadzisz biznes w innym kraju, masz rezydencję podatkową w innym kraju, zarabiasz jeszcze też przy okazji jeszcze w innych walutach, no i przy okazji, no jakby to powiedzieć, odzyskujesz wolność, niezależność, no i jeszcze przy okazji zarabiasz dużo pieniędzy. Natomiast, tak jak wspominałem, to jest no, akurat mój taki pomysł na życie, tak? No ja z tego skorzystałem i mogę, tak jak wspominałem wcześniej, te ostatnie kilka lat to są najlepsze lata mojego życia. Natomiast jeśli ktoś z Was planuje w niedługim czasie też przejść całkowicie do netu, z tego względu chociażby, że albo musi, albo zdecydował o zmianie modelu działalności swojej, bo akurat no chociażby mamy tutaj ostatni rok pokazał, że tylko te działalności, które są związane z internetem, czyli znaczy szeroko rozumiany e-commerce, po prostu przetrwały i niektóre branże tutaj no, zwielokrotniły przychody, a na pewno mocno zyskały. No to myślę, że to jest dobry kierunek na kolejną dekadę i też oczywiście tutaj nie wszyscy muszą od razu wyprowadzać się z Polski, oczywiście nie wszyscy muszą od razu zakładać spółki zagraniczne, ale to się opłaca, bo dzięki temu, że możemy tak działać, no to raz, że to są olbrzymie korzyści podatkowe, po druga kwestia jest to legalne, kolejna kwestia jest to, że przy okazji no, można, że tak powiem, oszczędzić bardzo dużo pieniędzy, czy po prostu zoptymalizować swój biznes. Oczywiście warto porozmawiać z doradcą podatkowym, bo to w niektórych branżach trzeba dostosować ten model. Oczywiście wymaga to założenia firmy też w innym kraju. Też trzeba rozważyć, czy to będzie Polska, czy to będzie Anglia, czy to będzie Estonia, czy to będzie chociażby jakiś kraj azjatycki. O tym tutaj też w kolejnym materiale, także gorąco zapraszam. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to też zapraszam do zostawienia tutaj subskrypcji, komentarza, również lajka. Zapraszam też Ciebie do przejrzenia poprzednich, znaczy tutaj wszystkich playlist, bo już w ostatnim roku też sporo materiałów na ten temat nagrałem. Natomiast w kolejnym materiale też opowiem Ci, gdzie założyć taką spółkę, także też gorąco zapraszam. Jak projekt Biznes Ponad Granicami może Ci pomóc? Możesz skorzystać aż na 4 sposoby. Pierwsze, jeśli chcesz wiedzieć więcej na temat rozwiązań, korzyści z geolokalizacji biznesu, a także otrzymać powiadomienia o najnowszych materiałach, to kliknij klawisz subskrybuj, follow i zaznacz również klawisz tutaj dzwoneczka, wtedy dostaniesz info o najnowszych materiałach. 2. Jeśli chcesz mieć wpływ na przygotowane materiałów dopasowanych do Ciebie, No to napisz w komentarzu już teraz swoje pytanie lub sugestie do najnowszych tematów, wtedy będziesz mieć wpływ na kolejne odcinki. 3. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć i chciałbyś poznać cały plan działania, zobaczyć, jak wyglądają wszystkie etapy, to zapisz się na najbliższy webinar tutaj na stronie biznesponadgranicami.pl. 4. Jeśli chcesz szybko zacząć działać, potrzebujesz wsparcia i konsultacji, to zapraszam do skontaktowania się przez zakładkę Kontakt jako klient i wybierz dla siebie gotowe rozwiązania. Pamiętaj, że świat to wielkie menu biznesowe. Pamiętaj, że warto iść tam, gdzie ciebie i twój biznes traktują najlepiej.